PrestaShop bywa czasem kapryśny i niektóre zmiany nie pojawiają się na naszym sklepie od razu. Wymaga to wtedy naszej interwencji poprzez wyczyszczenie pamięci podręcznej cache. Jeżeli mamy taką pamięć aktywną, wtedy wchodzimy w Konfiguruj, Zaawansowany i Wydajność. Następnie klikamy przycisk Wyczyść pamięć podręczną i czekamy, aż proces tutaj się zakończy. Pamiętajmy jednak, że to, że nasza pamięć podręczna jest włączona, wróć wyłączona, wcale nie powoduje, że ona nie funkcjonuje. Niestety w Preście zauważyłem tendencję do tego, iż pomimo wyłączonej pamięci podręcznej bardzo często wymaga ona wyczyszczenia. Więc jeżeli coś po wprowadzeniu zmian się nie pojawia na waszym sklepie, zapamiętajcie to, aby wejść właśnie w wydajność i wyczyścić pamięć podręczną.